Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie o pielęgnacji i myślę, że to będzie taka nowa seria filmów w zasadzie na kanale, yy, dlatego że chciałam Wam mówić trochę więcej o pielęgnacji, która jednak się zmienia i to <laughs> bardzo dynamicznie. Ja po prostu sięgam po różne rzeczy w zależności od tego, na co mam ochotę, w zależności od tego, czego potrzebuje moja skóra, sięgam po różne rzeczy i chciałam Wam o tym opowiadać we vlogach, natomiast mm, w ostatnim miesiącu nie miałam czasu w ogóle na YouTube'a i tak naprawdę stwierdziłam, że chciałam Wam o tym opowiadać we vlogach, ale nie ma na to miejsca tak naprawdę. No i tak jak mówię, w ostatnim miesiącu nie miałam w ogóle na to czasu, miałam czas na inne rzeczy, ale na YouTube'a w ogóle nie. Także no niestety Wam mm, nie miałam kiedy czegoś pokazać, więc pomyślałam, że po prostu raz w miesiącu będę nagrywała taki mały update z tego, co używam, z tego, co się u mnie sprawdziło, z tego, co akurat na przykład się skończyło i w zamian za to używam teraz czegoś innego. Więc będą to takie rzeczy, których faktycznie używam teraz. Albo używam chwilę przed, dlatego że jest to pierwszy film jakby z tej serii, więc jakby mm, film o mojej pielęgnacji cały czas y, jest, jest jakby adekwatny, dlatego że cały czas używam też niektórych rzeczy. Nie pokazuję Wam tutaj, nie wiem, płynów do zmywania makijażu, płynów micelarnych czy tam takich rzeczy, ale czegoś, co faktycznie używam na co dzień i co na przykład rotuję z innymi rzeczami. Także zacznę od tego, mam nadzieję, że ten film będzie dla Was ciekawy, mam nadzieję, że nie będzie też jakiś długi, także opowiem Wam po prostu o tym, czego teraz używam i co weszło na przykład na miejsce czegoś innego. Dobra, także zacznę może od produktów, którymi teraz zmywam makijaż, bo no, oczywiście płyn micelarny, ale jeżeli chodzi o żele do twarzy, to na przykład tu mam taki żel z lirene, żel miętowy, miętowy żel peelingujący z węglem z bambusa. Zawiera drobiny z bambusa, usuwa zanieczyszczenia i nadmiar sebum, odblokowuje pory. I to jest całkiem przyjemny produkt, natomiast y, to nie jest produkt szałowy, ja nie za bardzo lubię używać go codziennie, właśnie dlatego, że ma te drobiny. To jest taki produkt, który właśnie czasami między takimi moimi silniejszymi peelingami, na przykład, które wykonuję, albo jakimiś produktami, które złuszczają naskórek, to używam na przykład tego produktu, żeby tak delikatnie właśnie złuścić dodatkowo um, martwy naskórek, ale nie powiem, żeby on był jakiś super, żebym, wiecie, uwielbiała go i na pewno nie chcę go używać codziennie, na pewno nie dwa razy dziennie, dlatego że jest zbyt mocny, więc tak sięgam po niego co jakiś czas, ale szałowy to on nie jest. Używam teraz tego produktu z LiZ Earl. Jest to Cleanse and Polish Hot Cloth Cleanser Naturally Active Ingredients, tak właśnie to jest produkt taki naturalny. Jestem ciekawa, czy słuchajcie, zmienili jego skład, dlatego że tu jest w ogóle mm, rozmaryn, rumianek, cocoa butter i olejek z eukaliptusa. I ja jestem ciekawa, czy to zawsze tak wyglądało, czy to zawsze, czy ten skład zawsze był taki sam, dlatego że teraz, kiedy myję tym produktem twarz, jakby konsystencja jest taka sama, zapach jest taki sam, to jest bardzo przyjemny produkt, bardzo też wydajny, w takiej kremowej e, formule, z pompką, super się go używa. Natomiast mam wrażenie, że on delikatnie jakby pozostawia taką warstwę na twarzy, że mm, Z jednej strony to dobrze, a z drugiej strony ja jestem przyzwyczajona do takiego efektu totalnego zmycia po prostu z twarzy wszystkich kosmetyków, jakie mamy, więc mm, ja bym chciała takie uczucie takiej świeżości, czystości, nie, nie żadnego produktu na twarzy. W tym przypadku mam wrażenie, że albo to jest właśnie moje błędne myślenie, albo on faktycznie pozostawia jakiś film, bo mam wrażenie, że po prostu po zmyciu tym produktem e, makijażu, resztek makijażu tak naprawdę i sebum i wszystkiego, co tam mamy na twarzy, mm, ta twarz, przynajmniej przy kontakcie jeszcze z wodą, nie jest, na pewno nie jest tępa, więc na pewno to nie jest takie uczucie takiej, wiecie, mega czystości, ale też zdarcia i wyczyszczenia całej twarzy z naszej takiej ochrony hydrolipidowej czy coś takiego. Także może to jest pozytywne właśnie dlatego, że jednak mamy to nawilżenie i jednak mamy taką ochronę na twarzy, natomiast ja lubię czuć, że ta skóra jest umyta, że nie jest przesuszona i nie jest też tak e, zupełnie, wiecie, pozbawiona jakby całej ochrony, natomiast no, ja lubię, jak jest czysta, więc jeszcze dodatkowo później używam tego produktu z Sylveco i to jest tymiankowy żel do twarzy. Skutecznie oczyszcza, rozjaśnia i wygładza skórę, łagodzi podrażnienia. To jest taki produkt naturalny, bardzo przyjemny, bardzo fajny zapach. Ja lubię ten zapach, mi on nie przeszkadza. Wiem, że niektórym może przeszkadzać właśnie taki intensywny zapach tymiankowy, natomiast to jest bardzo przyjemny, taki zielony, zdrowy, naturalny zapach. To jest produkt taki w miarę rzadki, bym powiedziała, więc on też nie do końca sprawdzał się u mnie samodzielnie, dlatego że bardzo szybko spływał jakby z twarzy. Fajnie myje, nie można temu nic zarzucić, bo naprawdę fajnie myje, natomiast to jest produkt właśnie taki myjący, ale nie przesuszający i nie podrażniający twarzy, więc ym, czasami myję tylko tym, a czasami jak chcę takiego lepszego jeszcze do mycia, to potem zmywam jeszcze tym produktem twarz i wtedy jestem bardzo zadowolona, wszystko jest domyte, umyte, nie pozostawiam, jakby nie zostają żadne ślady makijażu na twarzy czy, czy jakichkolwiek innych produktów, także jestem zadowolona. Będę tego używać jeszcze, bo tak jak mówię, są początki, ale jestem ciekawa właśnie, czy coś się zmieniło, czy ten produkt zawsze taki był, czy może ja miałam inną skórę, czy teraz, nie wiem, czuję to jakoś inaczej, nie wiem, nie wiem. Dajcie mi znać, jeżeli go macie, bo może zmienili delikatnie formułę i po prostu ten produkt jest taki bardziej ochronny może, może trochę bardziej nawilżający właśnie, także w sumie to też dobrze, bo skóra nadal jest umyta, tyle tylko, że właśnie już delikatnie nawilżona. Jeszcze a propos mycia twarzy, to tu mam taką piankę, której właśnie teraz używam rano. Skończyłam produkt, mm, którego używałam rano, jakiś żel to był. A, ten żel naturalny, znaczy naturalne stopy z Lidla, który właśnie testowałam też, zużyłam go, bo używałam go rano, ale to będzie pewnie w denku. Mm, teraz właśnie używam tej głęboko oczyszczającej pianki do mycia twarzy, skóry tłustej i problemowej. I to jest taka firma, ja nie wiem, czy to jest E O Laboratory, czy co to jest za firma, nie wiem. Tu są w ogóle napisy po rosyjsku. Hmm. No nie wiem. <laughs> Widziałam chyba te produkty, można je kupić w Carrefourze.
Ale mogę też się mylić. W każdym razie pianka. Pianka delikatna, której właśnie używam rano. Ona też fajnie zmywa mi właśnie pozostałości po tym wszystkim, co nakładałam po prostu wieczorem i wszystkim, co się, nie wiem, przyczepiło do mojej twarzy. W każdym razie fajnie oczyszcza, nie podrażnia, nie przesusza skóry, więc tak naprawdę to jest taki, ja lubię czasami używać właśnie pianek rano. Ona jest fajnie oczyszczająca, faktycznie daje takie uczucie orzeźwienia i takiego odświeżenia, ale też właśnie nie przesusza, nie podrażnia, nic się nie dzieje, nie podrażnia mi też oczu, także bardzo fajnie się spisuje i na razie właśnie używam tej i jestem zadowolona. E, więc dobra, tyle jeżeli chodzi o oczyszczanie. Jeżeli chodzi o na przykład tonik, cały czas używam tego toniku złuszczającego z Clinique'a, to jest Clarifying Lotion Twice a Day Exfoliator. Ja go używam raz dziennie, to jest jedynka do skóry pewnie bardzo suchej w stronę suchej, tak, very dry to dry skin, tak. Mm, bardzo dobry produkt, ja bardzo go lubię, bardzo lubię taki właśnie płyn złuszczający używać, który dodatkowo, nawet bym powiedziała, nie tyle złuszcza martwy naskórek, bo jednak muszę wykonywać peelingi, natomiast on bardzo ładnie, delikatnie rozświetla jakby twarz, tą skórę, ona wygląda trochę lepiej, zachowuje się lepiej, lepiej wchłaniają się jakieś produkty, które właśnie nakładam później mm, wieczorem podczas pielęgnacji, także mam wrażenie, że ten produkt może niewiele robi, ale przy odstawieniu go widzimy różnicę, a przy takim codziennym używaniu naprawdę lepiej wpływa na stan naszej skóry, także ja go bardzo lubię, bardzo polecam. I została mi już taka resztka, natomiast on jest bardzo wydajny, ale płyn złuszczający to myślę, że to jest, to jest fajna rzecz, którą można wdrożyć właśnie do swojej pielęgnacji. Jeszcze coś, o czym zapomniałam Wam powiedzieć, to jest produkt również do oczyszczania, którego właśnie używam może nie codziennie, ale jak mam taki cięższy makijaż i mam ochotę właśnie sobie zrobić takie mm, jeszcze lepsze oczyszczenie twarzy, przy tym nie przesuszyć jej i nie podrażnić w ogóle, bo ten produkt jest naprawdę super właśnie do takiej ochrony tak naprawdę. To jest produkt z Natu Handmade, mandarynkowe oczyszczenie, odżywczy olejek do demakijażu. Olejek, który przepięknie pachnie właśnie mandarynkami. On pachnie bardzo ładnie i naturalnie, pachnie jak świeże, naprawdę obrane mandarynki. Mamy tutaj też takie dodatkowe walory zapachowe. Bardzo przyjemny produkt. To jest olejek właśnie, który rozpuszcza nam cały makijaż i który sprawia, że o wiele łatwiej później się go zmywa. Łatwiej nam na przykład zmyć tusz, ale co jest fajne, ten produkt nie pozostawia takiej tłustej warstwy na skórze. On pozostawia przepiękne nawilżenie, takie wygładzenie naszej skóry, gdzie ona jest taka miękka, ale naprawdę przy tym oczyszczona i nie ma takiego efektu takiej tłustości i jakiegoś produktu, który po prostu się marzy na niej. Także bardzo Wam polecam. Ja tego produktu po prostu używam tak, że nakładam sobie na twarz, jakby robię masaż, zmywam ten makijaż, a potem używam normalnie żelu. Ale właśnie obserwuję, że ta skóra jest delikatnie bardziej nawilżona, że nie, tak jak mówię, nie ma takiej tłustej warstwy, na pewno nie jest podrażniona, jest przepięknie taka wygładzona, jest taka miękka, miękka w dotyku. I to jest właśnie bardzo, bardzo przyjemne, więc tego też używam. No i tak jak właśnie mówisz, takie dwie dodatkowe rzeczy, których używam tylko chyba dla swojej przyjemności. Ja nie wiem, czy one robią różnicę. To jest hydrolat z rozmarynu z Ministerstwa Dobrego Mydła. Tu już mam taką resztkę, więc jego pewnie na dwa razy, trzy razy zużyję.
Mm, I tu mam drugi hydrolat, to jest hydrolat różany, również z firmy Natu Handmade. Mm, ten pachnie różami, ten mam wrażenie, że jest trochę bardziej taki kojący, nawilżający, do skóry na przykład takiej delikatnie podrażnionej albo takiej wymagającej delikatnego tak nawilżenia. Bardzo fajnie się spisuje. Tego używam, jak na przykład chcę tak sobie odświeżyć twarz, kiedy na przykład coś mnie na przykład wysypuje, bo on jest taki chyba um, na różne niespodzianki, tak działa antyseptycznie, regenerująco i przeciwzapalnie, wspomagając odblokowanie porów, co czyni go idealnym produktem do pielęgnacji cery trądzikowej. Jednocześnie hydrolat ten doskonale dba o włosy, chroniąc je, wzmacniając, łagodząc łupież i podrażnienia skóry głowy, doskonały jako mgiełka do ciała i włosów. Na włosy go nie używałam, przyznam szczerze, natomiast jeżeli chodzi o twarz, to to jest świetne odżywienie, takie orzeźwienie, dlatego że e, no to jest taki produkt w sprayu. One mają bardzo fajną, e, jakby bardzo fajny rozpylacz. Ten mam wrażenie, mam trochę lepszy taki, daje bardziej taką mgiełkę, ten delikatnie ma trochę większe te kropelki, delikatnie, bo nadal to jest bardzo przyjemne. Natomiast lubię sobie spryskać tak całą twarz, jak jest upał szczególnie, całą twarz, szyję i dekolt, bo to jest takie bardzo przyjemne uczucie chłodu przez chwilę. Dodatkowo ten zapach rozmarynu, który jest wyczuwalny, który jest taki dosyć intensywny i trzeba lubić takie zielone, świeże i naturalne zapachy. Natomiast bardzo fajnie się spisuje i powiem Wam też, jest przyjemny, lubię go używać. Spsikuję sobie twarz, ale mam wrażenie, że no ja nie wiem, czy on coś robi. Może i działa tak antyseptycznie, może i działa lepiej na moją skórę, natomiast ym, na pewno nie ten produkt sam jeden. O, na pewno, nie wiem, nie, nie zdecydowałabym się na, gdybym miała jakieś problemy na przykład skórne, tylko na używanie tego produktu. Mam wrażenie, że to jest po prostu trochę za mało. Ale jeżeli chodzi o takie, wiecie, dodatkowe wrażenia i moje właśnie takie, taką przyjemność z używania tego produktu, to jest okej, naprawdę lubię, więc teraz zaraz pewnie skończę ten produkt i będę używała cały czas ten. Zobaczymy, może ten właśnie hydrolat różany sprawi, że będę widziała większą różnicę, bo tak samo, tak jak mówię, fajnie się go używa, jest taki bardzo przyjemny, bo to jest mgiełka, więc bardzo przyjemnie spryskać sobie twarz i dekolt. Natomiast zobaczymy, jak będzie, jeżeli chodzi o właśnie nawilżenie, bo myślę, że ten może trochę lepiej mm, spisać się do mojej skóry i mogę, może zobaczę różnicę. Mm, tu jest napisane, że może być jako tonik na dzień dobry i regenerujący na wieczór, jako mgiełka do twarzy, chłodząca woda na opały, baza wodna do domowych kosmetyków, jako baza pod olejki lub pod serum do twarzy, jako płukanka lub wcierka do włosów. Także hydrolaty mają szerokie zastosowanie. Dajcie mi znać, czy Wy używacie hydrolatów i jakie one na Was robią wrażenie, czy one faktycznie są lepsze, gorsze, jak to się u Was sprawdza. Teraz przejdę do pielęgnacji, opowiem Wam o kilku kremach, które używam też na zmianę. Właśnie skończyłam używać krem pod oczy z The Alchemy. E, czy jak, jak tam się czyta tak naprawdę, bo są dwie marki z podobną nazwą. I to był bardzo fajny krem, bardzo przyjemny, chyba nawet pojawił się w jednych ulubieńcach, także polecam Wam. I to jest krem, który używałam tak na zmianę, właśnie to jest krem również z firmy Natu Handmade, kawę proszę. I to jest krem pod oczy pobudzający piękno, to jest krem właśnie kawowy.
który przepięknie pachnie kawą. To jest krem taki olejkowy, który, tak jak widzicie, to jest taka zbita forma. Natomiast on przepięknie nawilża, on bardzo ładnie zachowuje się na skórze, bo mm, jakby kiedy nakładamy go na, na, na skórę, on się delikatnie topi, ale to nie jest, mm, to nadal jest taka fajna, gęsta formuła. To jest formuła, którą wklepujemy sobie właśnie w okolice pod oczami i ona tam zostaje. Ten krem nam nie migruje po całej twarzy. Ten krem nie jest taki właśnie tłusty, taki bardzo oleisty i taki lekki, że rozprowadza się po całej twarzy, tylko tam, gdzie go wklepiemy, on tam faktycznie jest bardzo ładnie nawilża, bardzo ładnie pachnie, ten zapach jest wyczuwalny przez jakiś czas. Natomiast nie jest to taki kosmetyk obciążający, to nie jest kosmetyk, gdzie budzimy się rano i czujemy, że ta okolica pod oczami jest właśnie obciążona, że tego kosmetyku jest za dużo, jest zbyt ciężki na przykład. Jest bardzo przyjemnie nawilżona, więc to jest bardzo fajny krem i właśnie teraz tego używam na zmianę z kremem z Bandi. To jest Hydrocare nawilżający krem żel pod oczy. I to jest krem z takiej serii właśnie nawilżającej, mocno nawilżającej, z kwasem hialuronowym i z innymi składnikami, które właśnie powodują takie nawilżenie, wiązanie wody w skórze. Takie dogłębne nawilżenie, które ma też poprawić elastyczność i jędrność naszej, naszej skóry, ale też sprawiać, żeby to nawilżenie było takie długotrwałe, żeby ta woda też szybciej nie parowała i żeby właśnie to nawilżenie było chyba na dwadzieścia cztery godziny. Także no to jest właśnie taka seria i to jest krem, krem pod oczy, tak jak Wam powiedziałam. I on jest trochę w innej konsystencji, dlatego że on jest taki lekki i nie potrzeba tego produktu dużo właśnie, żeby, żeby nałożyć go pod oczy, dlatego że w konsystencji nie jest taki gęsty, nie jest też zbyt rzadki, on nie jest lejący. Natomiast taka, to jest taka formuła kremu żelu, ale bardzo nawilżający. To jest taki produkt, który też fajnie sprawdza się właśnie w okresie letnim, dlatego że ta formuła nie jest taka obciążająca, natomiast jest bardzo nawilżający. I bardzo ładnie też się wchłania, chociaż potrzebuje chwili, to nie jest właśnie też taki kosmetyk. Tak, ten i tak jak kolejny, o którym Wam opowiem, bo mam tutaj też krem do twarzy. To są takie produkty, które delikatnie właśnie wmasujemy i kiedy je masujemy, masujemy, pozostawimy na chwilę do wchłonięcia, to one się ładnie właśnie wchłaniają, ale pozostawiają taką delikatną warstwę na skórze, mm, takiego produktu ochronnego, bym powiedziała. To nie jest tłuste i to nie jest też takie bardzo obciążające. Spokojnie myślę, możemy sobie też zrobić makijaż na tych produktach, jeżeli właśnie nakładamy je na dzień, dlatego że ani ten krem pod oczy, ani ten krem na dzień nie mają filtra, więc mogą być używane i na dzień, i na noc, więc możemy spokojnie wykonać na nich makijaż, dlatego że kiedy one się wchłoną, to, to jest właśnie bardzo przyjemne uczucie nawilżenia produktu, który chroni naszą twarz, który, czy skórę, który jakby jest delikatnie wyczuwalny, ale to nie jest tłusty i to nie jest nieprzyjemne, to nie jest ciężkie, to jest właśnie produkt, to jest właśnie takie fajne uczucie na skórze po prostu, gdzie czujemy, że ona jest nawilżona i delikatnie właśnie chroniona. I tak właśnie jest w przypadku tego kremu pod oczy i tego kremu e, na noc, o którym Wam już zaczęłam mówić, to jest krem intensywnie nawilżający. Oba produkty z pompką.
Ten krem um, intensywnie nawilżający ma pięćdziesiąt mililitrów, a krem pod oczy ma, słuchajcie, trzydzieści. To jest właśnie fajne w tych kremach z firmy Bandi, dlatego że trzydzieści mililitrów to jest niestandardowa, mam wrażenie, pojemność, jeżeli chodzi o krem pod oczy, bo zazwyczaj mają piętnaście, um, przynajmniej takich, których ja używałam, więc to jest no, bardzo przyjemne, dlatego że dostajemy większą ilość produktu, możemy go używać na dzień i na noc, tak jak powiedziałam, tak samo jak tego kremu. To jest krem intensywnie nawilżający, ja go używałam na wieczór, dlatego że ja lubię po prostu takie intensywne produkty do nawilżania używać wieczorem, rano pod makijaż lubię po prostu produkty, które mi się sprawdzają, natomiast właśnie przez to, jak one się ładnie wchłaniają i jak mm, chronią naszą skórę właśnie przed utratą wody, ale nie sprawiają, że robi się taka tłusta na przykład, albo że szybciej się przetłuszcza, to są właśnie fajne produkty, których możemy używać i na dzień, i na noc, także ja Wam bardzo polecam. Jeżeli macie problem z przesuszeniem na przykład, szczególnie teraz, bo w okresie letnim, kiedy się opalamy, to też potrzebujemy większego nawilżenia, więc te produkty właśnie są takie, przynajmniej dla mnie, one są takie przyjemne, bo są nawilżające, a zarazem takie kojące, właśnie przez tą swoją formułę, nie taką kremową, gęstą i ciężką, tylko właśnie w formie takiej bardziej, bardziej takiej kremowo-żelowej. To się u mnie właśnie fajnie sprawdza. Także tych produktów teraz używam i ewentualnie jeszcze na zmianę krem na noc, którego używałam wcześniej właśnie. To jest krem z Biodermy, nie używam go codziennie, może i powinnam, ale no też nie używam go codziennie, bo nie wiem, czy do końca pasuje mi ta formuła i ta konsystencja i to, jak się wchłania i to, jak zostaje na twarzy. To jest Bioderma Sensibio Tolerance Plus. To jest właśnie krem do skóry naczynkowej. Tu jest czterdzieści mililitrów, o dziwo. Także jest go trochę mniej. No i to jest krem również bez S P F-u, krem na sześć miesięcy, więc też muszę go zużyć niedługo. Czym w zasadzie nie wiedziałam, ale <laughs> spojrzałam teraz na, um, na ten, na ten znacznik taki właśnie, który pokazuje, jak szybko musimy zużyć te produkty. Jeżeli chodzi o ten krem, to powiem Wam, on jest przyjemny. On naprawdę ładnie łagodzi. Zauważyłam, że faktycznie jak mam na przykład takie zaczerwienienie, jakiś rumień się pojawia, albo ta skóra jest taka delikatnie podrażniona na przykład, to faktycznie ten krem ładnie koi. On też fajnie nawilża, ale przede wszystkim właśnie widzę, że ta skóra jest taka uspokojona i okej, to fajnie działa. Natomiast ta konsystencja jest... Właśnie to jest produkt, który nie do końca tak ładnie wchłania się, bo mam wrażenie, że on po prostu zostaje na skórze. On jest zbyt ciężki. Na ten produkt też na pewno nie da nałożyć się podkładu. Kiedyś próbowałam przy jakimś teście i w ogóle no nie ma mowy. To nie jest produkt na dzień, mimo tego, że nie ma, nie ma S P F-u, więc może być stosowany jakby na dzień i na noc, w zależności od preferencji. No natomiast on się u mnie sprawdza tylko wieczorem, dlatego że pozostawia też taki film na skórze, którego, no tak jak mówię, ja nie do końca lubię, bo mm, o tyle, jeśli ten produkt pozostawia właśnie delikatną warstwę taką ochronną, to to jest taka warstwa, która nie jest taka mm, bardzo śliska. To nie jest tak, że kiedy dotykamy twarzy, to czujemy, że po prostu wszystko nam się na niej marze, tylko czujemy, że coś jest, natomiast to jest na tyle Takie lepkie. To, to nie jest lepkie, nie zrozumcie mnie źle. Chodzi o to, że po prostu ten produkt się nigdzie nie przemieszcza, on nigdzie nie migruje i to nie jest nieprzyjemne. Tutaj natomiast, jak dotkniemy twarzy, to czujemy, że jest produkt, który na niej siedzi i się marzy. Który właśnie nie jest ani wchłonięty do końca i raczej się już nie wchłonie, tylko tak po prostu siedzi na naszej twarzy, o. I już się nie wchłonie. Prędzej go wytrzemy po prostu w poduszkę czy w cokolwiek. Więc jest ok, jest dobry, natomiast jeżeli chodzi o formułę, to nie do końca mi pasuje, więc będę pewnie szukała czegoś innego do skóry naczynkowej. No i ostatnia rzecz, którą zaczęłam teraz używać, też nieregularnie, bo to nie jest tak, że ja używam tego produktu codziennie, natomiast wróciłam do niego, więc Wam o nim opowiem. Też to jest The Ordinary, Niacimide dziesięć procent i cynk jeden procent, to jest witamina B trzy, tak z cynkiem. Produkt, który jest do skóry mieszanej, tłustej, do skóry, która wydziela na przykład za dużo sebum, jeżeli chcemy zmniejszyć trochę pory, jeżeli chcemy wyregulować właśnie wydzielanie sebum na twarzy, to to jest produkt, który super się do tego spisze. Produkt, który też delikatnie mm, zalecza jakieś drobne niedoskonałości, jakieś zmiany, które się pojawiają na naszej skórze. To jest produkt taki nieinwazyjny, mam wrażenie, bo on mi nigdy nie zrobił krzywdy. To nie jest produkt, który też przesusza bardzo skórę właśnie przez to, że nam z, z, jakby zwęża delikatnie pory i właśnie reguluje wydzielanie sebum i te nieszczęsne wypryski, które się pojawiają. To nie jest produkt, który przesusza naszą skórę, który sprawia, że pojawiają nam się suche skórki. To jest produkt, który właśnie delikatnie wpływa na właśnie widoczność porów i na to sebum, które się wydziela, ale to nie jest taki bardzo inwazyjny, to nie jest szkodliwy produkt, tylko taki, który właśnie jak używamy go regularnie, czy właśnie w momencie, kiedy coś się dzieje, to on właśnie tak delikatnie działa na te zmiany. Bardzo go lubię właśnie, właśnie dlatego, że nie robi mi krzywdy, tylko jakby efekt, którego oczekuję, on mi faktycznie daje, bo on robi to, co ma robić, ale nie jest przy tym właśnie też taki mm, podrażniający na przykład dla mojej skóry, czy właśnie przesuszający. Jest bardzo, bardzo przyjemny i bardzo fajny, lubię go mieć, tylko jeżeli ktoś ma duże zmiany, mam wrażenie, takie skórne, to on nie do końca może pomóc, tak? Bo, bo mam wrażenie, że to jest raczej produkt taki delikatny i on raczej ma za zadanie właśnie zwężać pory mm, i nie jakby regulować to wydzielanie sebum, aniżeli te e, wypryski, na przykład jakieś zmiany trądzikowe. Natomiast delikatnie też na to pomaga, więc jeżeli chcecie właśnie taki produkt, który wpływa dobrze na naszą skórę, ale nie macie jakichś takich dużych zmian, to polecam Wam wypróbować, bo fajnie się spisuje, fajnie też skóra później się zachowuje, fajnie też wygląda na niej makijaż, także ja Wam generalnie polecam bardzo fajny produkt, ale tak jak mówię, ja nie używam go codziennie, bo zmieniam też, mm, czasami nakładam olejek też, albo jakieś inne serum, także, mm, ale wróciłam do niego i bardzo, bardzo go lubię. W zależności od tego, czego potrzebuje Wasza skóra, to takich rzeczy najlepiej jej dostarczajcie. Także słuchajcie, mam nadzieję, że film Wam się podobał. To jest taki mały update z tego, co się akurat dzieje. Ja mam jeszcze kilka innych kosmetyków, które też leżą i są otwarte. Natomiast tak jak mówię, w tym momencie używam tych na zmianę i one się u mnie fajnie spisują. Nie jest powiedziane, że zaraz nie sięgnę po coś innego na przykład, co też będzie fajnie się spisywało, albo będę chciała coś przetestować na przykład, albo coś mi się zaraz skończy.
Także ja mam nadzieję, że Wam się podobało. My się widzimy za miesiąc. Dam Wam małą relację z tego, co się zmieniło, albo jak te produkty się faktycznie sprawdziły, których zaczęłam na przykład teraz dopiero używać. Dajcie mi znać, czego Wy używacie, co się u Was na przykład zmieniło w pielęgnacji, albo co odkryliście, jakieś fajne produkty, albo jakiś fajny składnik, który fajnie na Was działa. Widzicie jakieś rezultaty na przykład, czy używacie hydrolatów. Także piszcie mi, dajcie mi znać. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się w następnym filmie. Pa!